Siemanko, tutaj Papilot. Dzisiaj będzie yy, spróbuj się nie zaśmiać Forza Horizon trzy z...
Kapiszem!
Tak, miałem jeszcze wrażenie, jakby to wrzucał na y, Kapisz, ale jednak na Kapisz reakcję, co w sumie się nie dziwię.
U mnie, u mnie jest też ten film na Kapisz Reakcję.
Tak, a dzisiaj, jak już powiedziałem, faile z tego. Poczekajcie, przepraszam. Przepraszamy bardzo za to, no i y, będziecie mieli punktację też, y, u Kapisza pewnie też.
No.
Y, no i co? Yy, pamiętajcie o sobie, lajku, dzwoneczku i takich rzeczach, no i co? Przechodzimy do odcinka.
Wiemy, że... Dobra, to.
No dobra. Okej.
A co ty zrobiłeś? A dobra, jest, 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 jest.
No puściłem już.
Dobra, przepraszamy.
Przepraszamy bardzo za takie dźwięki, jak będą.
Dobra, oglądamy, oglądamy.
Tak.
Próbujmy się nie zaśmiać.
Tak, próbujemy.
A bardziej musimy. E, przepraszam was za ten dźwięk.
No.
E, jak on zaraz zniknie, go nie będzie zaraz.
Tak. Tak. Teraz już nie będzie znowu.
A Forza Horizon Fail Compilation.
Tak. Ja widzę już Kapisz trzyma palec.
<laughs> Okej, co tu się dzieje? Wypadek, to pewnie z drona nagrywają tego, tryb drona.
No. No. Że oni chyba później włączyli powtórkę.
Albo powtórkę, no.
No.
Ale zobaczmy, patrzymy, patrzymy.
Oczywiście.
Ale słowa jakoś tam była wcześniej.
No.
O. Aha, no.
Bot odjechał i sam się uderzył.
Dobrze. A, taki korek się robi.
Aha. A zaśmiałeś się teraz?
Nie.
A, dobra, dobra.
Uśmiechnąłem się.
A, dobra. No, uśmiechnięcie się to nie jest śmiech oczywiście.
No. Dobra, dobra. Co jest?
No nie wiem właśnie. Jak to się... Jak to się stanęło?
Co to się stanęło? No, tutaj gość nie miał farta.
No.
Muszę przyznać.
No. W ogóle czekajcie chwilę. Coś wam pokażę na tym samochodzie. Patrzcie. Czekajcie. Pytanie. Czemu on tu ma siedzenia?
<laughs> Ej, rzeczywiście, ja tego nie odkryłem.
I tak serio widzowie, Subaru Brat G L z lat osiemdziesiątych miał takie wersje. Serio.
Ale no, chłopie, kto będzie, kto będzie tutaj się, się siadał, siadał na paczę?
No być może dlatego, że jak ktoś chce, chce zrobić taką mini imprezę na pace pick-upa.
No.
No więc co? Yy, no puszczamy oczywiście, nie?
No, puszczamy dalej, no.
Dalej. Ale to jest dziwne.
No.
Czemu ten samochód ma te fotele? Dobra. R S pięć. O mój Boże! Jeszcze jak się cofnąć nie da na wyścigach, to jest tragedia.
No. A to, aha.
A, podskoczył.
Niestety w tym filmie jest muzyka, ale po pierwsze
Nie puszczamy, bo prawa autorskie mogą być po pierwsze.
tak. I też jakoś... I też w sumie nie możemy włączyć. Bo coś się zepsuło.
Nie, no możemy włączyć.
Coś się chyba zepsuło, czy nie?
Możemy włączyć. Nie, możemy.
A. Ale nie będziemy włączać, nie? Później wam jeszcze pokażemy, kto to wrzucił, żebyście mogli sobie sami obejrzeć muzykę.
Okej, to jest. No.
No.
Bo nam jest niepotrzebna muzyka.
O. Boże. Jaki fail.
Konto. Co jest?
Dobra, jeden jeden.
Jeden jeden, macie punktację. A jakby co wam powiem, u mnie bym przynajmniej, nie wiem czy u Papilota też, u mnie jak się ktoś zaśmieje, to dopiero będzie się pojawiać punktacja.
No. Tak właśnie.
U ciebie też to, to samo będzie? A, dobra, oglądamy, dawaj, dawaj.
Nie wiem, jeszcze zobaczę. Bo nawet cię do końca nie zrozumiałem. O. Tu większy pech.
Powiem ci poza odcinkiem. Oj, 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 oj.
W ogóle widzimy, że ktoś tu grał sobie na kopie. A, to jak ktoś ma epilepsję, to proszę tego nie oglądać, bo to jest...
No.
Będą jakieś migania pewnie.
No.
Było ostrzeżenie.
Niech przełączę tak, myślę, dwadzieścia sekund.
No.
Zresztą na, na dole jest, będzie komunikat, kiedy się to kończy.
No.
Już sens trochę montaż.
No. Okej, już.
Już jak ktoś... Oj, oj, oj. Oj, oj, oj. No, jeszcze jakby na wyścigu, też nie wiem, czy to jest wyścig, czy nie? To chyba wyścig, tak, tak, tak.
Wyścig, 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 tak. O, Ford G T, mój wymarzony samochód. Wymarzony Ford.
Y
A, dwa, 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 dwa.
A, no to dwa.
O Boże, ile on tego ma! Patrz!
Czego?
trzysta tysięcy tego.
Aha, no.
Tej punktacji.
Oj. Ale to jest iks sto. A, a nie, iks dziesięć.
Ale to jest yy, ta taka...
dziesięć razy. Oj.
O mój Boże! Ja to z pół godziny musiał nabijać.
No.
Współczuję ci, stary. Znaczy nie, ja nabijałem trzydzieści, minutę nabijałem trzydzieści. Myślę, że on z dziesięć minut to mógł nabijać.
No, maksymalnie.
dziesięć minut czasu życia w ciul poszło.
A tutaj, no, co tu się dzieje? Chłop nagle lewituje.
No.
Ciekawe, czy miał cheaty, czy... O, to miał... Tu może kompa ma jakiegoś nieprawidłowego. Y, mu się lag trafił.
A w ogóle piętnaście okrążeń robi całej mapy?
No to wychodzi.
Ja robiłem maksymalnie, widzowie, pięć. Planuję kiedyś pięćdziesiąt zrobić. Słuchajcie.
Zresztą przez to powiem wam dzisiaj, jaką miałem sytuację w Forza Horizon cztery.
Tak.
Utknąłem Dodge'em, tak, tak w klif jechałem, że w ogóle nie mogłem się ruszyć.
Tak.
Szkoda, że nie zrobiłem screena, bym, byście, bym, byście mieli teraz na ekranie.
No. No. U mnie pewnie też.
No, bo odesłałbym ci.
No dobra, no to oglądamy dalej.
Oglądamy dalej.
A to pewnie będzie jakaś muzyka pewnie.
Oj, oj, oj. Co tu się dzieje? A tu nie było ostrzeżenia.
A pewnie to będzie jakaś zwykła muzyka.
A się, no tak.
Bo to nie jest, to nie ma migania takiego jak tam.
No tak, no to nie musi być.
O, drifty.
O, Tokio Drift. Tu, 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 tu.
No. Akcja prosto z filmu. O.
No nie umiem jeździć i tyle.
Znaczy no wiesz.
Się no.
Pech, który chyba każdy miał.
Tak, no.
Przepraszamy.
No, reklama była, jak zwykle.
Okej. Tak.
Muszą być reklamy.
Tak. Niestety. A pop-upy!
A tu ktoś widzę, że z taką kamerką lubi grać.
No.
No nie, warto.
Chyba że ktoś tu celowo to zrobił. Bo wiedział, że będzie ci pociąg.
Chyba celowo.
O!
O! Czy to jest hurakan, czy to?
Drzewo.
Nie. A nie, to Aventador, no.
Aventador. Każdemu się to chyba zdarzyło.
No, każdemu. I nagle zniknie zaraz pewnie, a nie.
A S jeden chyba. Jeździ sobie Audi S jeden.
Nie wiem, czy to jest za wyścig.
Nie wiem też. Wiesz, to jest po angielsku, to może...
Na skróty, skróty. Na skróty poleciał.
Chociaż niestety cofnie cię i tak, nie? No.
Nie, no. A, bo kontroli nie zaliczył.
Nienawidzę tego. No, nienawidzę ty.
Kontroli. Widziałeś, co on zrobił?
<laughs> A...
Ja nie wiem, gdzie to było zniesienie, co ja zrobiłem?
Nie wiem. Później macie jeszcze widzowie w tym... Co jest? Czekaj!
Oj,
Pokażę Kapiszowi, czekajcie. Pokażę, macie powtór... A dobra, też masz. trzy trzy chyba.
Dobra, to jest trzy, a nie trzy, dwa?
Nie wiem. Zob- macie punktację, nie?
Nie, nie wiem ile. Mać, wy macie punktacie.
Pato, pato! Ile leci? sześćset na godzinę było. Kapisz tak sobie zobaczy to wszystko dokładnie przy montażu.
O. No. Nawet jeśli my nie zwróciliśmy na coś uwagi, to i tak to się zalicza.
No. Bo wy macie później yy, od nowa. A, wywalił. W sumie dobrze nam idzie, nie?
Aha, no. No jest trzy trzy.
No.
Chyba, nie, nie wiemy ile. Albo cztery cztery, nie, nie wiemy.
No, ale później jeszcze chyba doliczymy kolejny filmik.
No.
Ja sobie tak liczę i mniej więcej mam... Nienawidzę tego.
Ajajaj.
Nienawidzę czegoś.
Też nie widzę.
Szczególnie, że przy mecie nie da się cofnąć czasu. O, o, o!
No. O.
To było zaśmianie? Tak.
Tak. Zaliczy się. A w ogóle patrzcie. Coś, komuś się coś tu odwróciło. Czekajcie.
Gdzie?
Przepraszam za to. To było, wiemy. Co to w ogóle, w ogóle co to są za wyścigi? Może to są jakieś normalne wyścigi, które robiłem milion razy, ale w nocy są. Patrz, mam wszystko odwrócone.
No. Bardziej mnie ten Jaś Faszola śmieszył.
Patrz, patrz, patrz. Wszystko odwrócone.
No. Ej, no tak, rzeczywiście, zwróciłem na to uwagi.
No.
I w ogóle po której stronie miał licznik?
No.
Po lewej.
Jeszcze miał to odwrócone.
No.
A co tu się stało?
Mały korek.
I to...
Typowe korki w Polsce.
No. Albo typowe drogi.
No.
O, tak się robi w pol- na polskich drogach. Wypada się wszędzie.
I co teraz masz zrobić, powiedz mi, w takiej sytuacji? Co teraz w takiej sytuacji masz zrobić? No powiedz mi. Co masz w takiej sytuacji teraz zrobić?
No. No proste, wyjść z tego. Wyjść z tuningu. I jeszcze raz robić.
Będziesz jeździł pod ziemią. Pewnie.
Ej, a wiecie, co mi się kiedyś wydarzyło?
No, opowiadaj.
Jak byłem w salonie, w tym, festiwalu w Forzie, nie?
No, no.
Cofnąłem.
Czas?
I nie, samochodem i on cofnął do tyłu normalnie.
A.
Znaczy cofnąłem, nie? Jechał do tyłu. Dziwne. Dobra.
Oj, dobra, dobra, ja zacznę.
No dobra. Ech. Ile on w ogóle ma już tych? A też nienawidzicie, widzowie, jak to robicie na wyścigu?
Boże. Ja, ja nienawidzę tym samochodem jeździć na wyścigach.
Te, w ogóle ja go sobie kupiłem niedawno. Za sześćset tysięcy?
Aha. Ja nienawidzę tym samochodem na wyścigach.
Ty, czemu on jechał do tyłu?
Nie wiem. Błąd gry, czy, czy on tak zrobił specjalnie?
Widziałeś to? Nie, bo słuchaj, oni chyba tu nie ma graczy. A znowu to samo.
No, typowe drogi w Polsce.
No, typowe drogi.
A typowe drogi macie na ekranie.
No. Y...
Jesteś na miejscu docelowym.
<laughs> Ty mnie rozśmieszyłeś, no. No kapisz. No ale dobra. Nie wiem, czy to się zalicza.
To ja się zaśmiałem. Ja z ciebie się zaśmiałem. Zalicza się, wszystko, wszystko się zalicza.
Dobra, wszystko, cały śmiech się zalicza.
Nawet jeśli się tak usilnie... No, no to a jeśli wcześniej tak robiliśmy, a my tego nie widzieliśmy, to będziemy musieli to podliczyć, a tu nie wiem, co się stało.
Y... Co się dzieje? A to chyba też będzie o epilepsji, ale nie wiem.
Co, co, co to się stanęło?
E, Crazy Frog!
Tokyo Drift.
Crazy Frog, człowieku. Obejrz sobie po tym Crazy Froga. Czy nie znasz? Czy znasz?
No.
F czterdzieści.
No.
Moje ulubione Ferrari.
Kiedy ty chcesz zblokować, zblokować ruch, ruch maluchem?
O!
Sigma. Ty, w ogóle co to są za domy?
Nie wiem.
A to może jeszcze jak Forza była modna.
No.
Czyli z osiem lat temu?
No, gdzieś tak osiem dziewięć, coś takiego.
No, znaczy nie, Forza jest z szesnastego.
Aha.
W osiemnastym przestała być, bo wyszła czwórka chyba.
No tak.
I każdy się przesiadł na czwórkę prawie.
osiemnaście?
No, w osiemnastym wyszła czwórka.
A, no tak. No, tak.
A, Nissan Silvia. Co jest?
Zniknął! Nie ma chłopa! Nie ma chłopa!
Amba Fatima, chłop był, chłopa nie ma.
Pytanie, czy to cheater?
Ty czemu?
Czy to błąd gry?
Może cheater?
Nie wiem, który raz mówię, czy to cheater, czy błąd gry. Błąd gry nie wiem, który raz mówię.
Nie wiem. Macie pewnie na ekranie pokazane, który.
Aż dwadzieścia razy.
No, później jeszcze włączymy jeszcze jeden filmik w tym samym. A. Zdarzyło mi się chyba coś takiego.
Mm, coś takiego?
No. A.
A mi też może kiedyś coś takiego.
Mamy punkt.
No.
Ty też?
Nie wiem.
Zaśmiałeś się chyba. Nie wiem, wy macie montaż oczywiście.
No dobra, niech, niech będzie, niech będzie, niech, niech będzie, że się zaśmiałem.
Dobra. Kolejny zaraz się zaśmiałeś. Niech będzie. Żartuję?
Teraz ty się zaśmiałeś.
Dobra.
Kolejny punkt. Dobra.
A w ogóle nie wiem, czy wam się też tak zdarzyło, że jedziecie sobie i bot normalnie zmienia kolor auta. Jest dziwny.
Ja tak nie miałem.
Ja miałem. Nagle zobaczyłem.
Aha. Możecie napisać w komentarzach, jeśli są włączone, a pewnie prosimy, to nie są włączone.
O! O wilku mowa! Mówiłem ci o Crazy Frogu.
Aha.
O!
Mm.
Bug.
Błąd. Dziękujemy panu za wasze.
No i jeszcze chyba jeden będzie, nie?
Yy,